Zegarek sekretarza Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej.
Калинка, калинка, калинка моя, в саду ягода, малинка, малинка моя.
Siema, ostatnio robiłem nadgarstek polityka z Ukrainy. Teraz idziemy na drugą stronę, dalej na wschód. Dzisiaj pod lupą nadgarstek Siergieja Szojgu. I bliżej to Porsche Design Dashboard P sześćdziesiąt sześć dwanaście. Mamy tu kopertę z tytanu, w środku serduszko E T A dwadzieścia osiem dziewięćdziesiąt cztery i nie jest to taki typowy chronograf jak na przykład Valjoux siedem siedem pięć zero, tylko w tym przypadku jest dołożony moduł chronografu i generalnie to jest bardzo dobry mechanizm, ale jak wam się popsuje ten chronograf, no to on nie jest naprawialny, tylko jest wymieniany. Porsche Design, mimo tej nazwy takiej kojarzącej się wyłącznie z marką samochodową, jest normalnym brandem zegarkowym, który produkuje całkiem fajne zegarki od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, czyli roku powstania pierwszego Royal Oaka. Swoją drogą ta marka jest starsza między innymi od F P Journe, od Swatcha, od Franka Müllera i chociażby od Hublot. Ten model w sklepie kosztował w okolicach sześciu i pół tysiąca dolarów. Obecnie na rynku wtórnym można go kupić za mniej więcej siedem tysięcy polskich złotych. I to jest bardzo okej cena. Zegarek, mimo że to chrono jest czytelny, jest bardzo dobrze wykonany, serduszko jest w porządku. Fajnie, że jest coś innego niż stal, mamy ten tytan. No i, no i jest guma i jednym to się będzie bardziej podobało, innym mniej, natomiast ja uważam, że to fajne. Moja ocena to jest siedem na dziesięć. Zegarek jest świetny, ale jest jednocześnie w budżecie na przykład Time Walkera od Montblanc, Orisa T T jeden czy Sinn sto trzy. No oczywiście dorwiemy coś, e, ze stajni Taga Heuera, jest Chopard, jest Bulgari, no ma ciężką konkurencję, można powiedzieć. Natomiast on pośród nich się zdecydowanie wyróżnia. E, Czcionka jest zaczerpnięta z aut tej marki, mm, wskazówki są trochę jak z Nautilusa, e, ale to wszystko jest zrobione ze smakiem i zdecydowanie, ym, ten model nie ma się czego wstydzić pośród tych wszystkich tuz. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym zegarku i pamiętajcie, że kto nie obserwuje, temu koronka wylatuje. A dzisiaj omówimy